Trwa spis powszechny. Pewnie część z Was zastanawia się, po co w zasadzie ma brać w nim udział. Najprościej byłoby powiedzieć, bo to nasz ustawowy obowiązek, ale warto mieć świadomość, że spisujemy się przede wszystkim we własnym interesie. Bo to właśnie o dane pozyskiwane w ramach spisu opierają się instytucje publiczne, wśród nich my, warszawski samorząd. Przekłada się to na wiele ważnych kwestii, na planowanie inwestycji w ochronę zdrowia, na planowanie inwestycji w edukację, na przykład budowę nowych szkół czy przedszkoli, na kształt naszego miejskiego budżetu, na decyzje o kierunkach rozwoju transportu publicznego, czy wreszcie na wysokość unijnych dotacji. Właśnie w oparciu o dane urzędów statystycznych swoje inwestycje planują także firmy prywatne, a ich decyzje inwestycyjne przekładają się na powstawanie nowych miejsc pracy czy wpływy do budżetu miasta. Widzicie więc, że od danych gromadzonych podczas spisu zależy naprawdę bardzo wiele. Zdrowie, praca, edukacja, fundusze unijne to kwestie niezwykle ważne dla stolicy, dla nas wszystkich. A te dane pomagają nam lepiej planować działanie i inwestycje tak, żeby realnie odpowiadały na Wasze potrzeby. Dają też twarde liczby, które pozwalają nam ubiegać się o niezbędne fundusze dla Warszawy. Krótko mówiąc, biorąc udział w spisie powszechnym, pomagasz Warszawie się rozwijać, zmieniać na lepsze. Także dla Ciebie. Dlatego zachęcam, weźcie udział w spisie już teraz. Możecie to zrobić przez internet za pośrednictwem strony spis.gov.pl. Czas na udział w spisie macie do 30 września 2021 roku. Liczymy się dla Polski, liczymy się dla Warszawy.